Dobra, Lajcior, rewanż. Robimy dziewięć zero.
Runda druga.
Tylko po cichu, po cichu dam, ale wiesz, wiesz, wiesz.
No bo wy sobie, wy się grajcie, ja sobie robię swoje.
Wiesz, gdzie będą wjeżdżać.
No oni tutaj we dwóch znowu siedzą.
Tak, tak, cofaj, cofaj.
Nice. Teraz cofka, teraz cofka.
Ona mi idzie.
Trzymam cię tu, trzymam cię tu.
Dobra.
O.
Brawo.
Aż tak spięcie dupy.
Idę, Idę, idę plecy sobie sprawdzić.
Jest w, w sklepie z ubraniami.
Ej, co robisz, dawaj, znaczy się...
Ejsa.
Tu, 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 tam chyba.
Tung, tung.
Tung, tung. Tak, tak, tam. On teraz myśli, że ja mu idę plecy, nie?
Łukasz szeroko widzi, pamiętać trzeba.
Nie, ja mam full H D.
A, dobra, nie ma.
E, tam, tam na prawo, jeszcze na prawo, tam.
Kurde.
A jednak nie. Mam taką peskę, bo patrzyłem sobie na mapę i tak po prostu strzeliłem.
No,
Nie no stary, teraz na luzie ich robimy, bambików. dziewięć zero, mówię ci.
Jasne.
Uważaj sobie na plecy.
No daleko z diglem siedzi.
Kurde.
No nie!
Cofnij, cofnij się, cofnij się. Nie ma co z nimi walczyć.
A, tu jest jeszcze jeden! Czemu oni tu są? Czemu tam był jakiś jeden?
Na blisko. Idzie.
O Boże, czemu oni tu są?
Wiem.
Tam jest jeszcze jeden. Czemu?
Kuźwa.
Kurde, chciałem ci powiedzieć, że na prawo będzie szedł.
Pięknie, Seba, dobrze, to jest to.
Najbardziej mnie rozwaliło to twoje czemu tu jest jeszcze jeden, czemu oni tutaj są? To nie wiem, gramy?
No ze scoutem chyba na daleko.
Dostał, dostał ze skauta, ze skauta dostał.
Straszne lagi mam na tym, na tym.
Kurwa.
Nie mogę, no.
Na daleko jest. Jest dobrze, zajebiście.
Ty drucha we mnie masz.
Masz.
Ty drucha we mnie masz.
Możecie? Jakby... Próbuję się skupić i...
Próbuję się skupić.
Od y, naszego respa biegnie.
Jest wiele mil stąd. Nie zapomnij,
Nie zapomnij, bo popełnisz błąd, że ty drucha we mnie To tak.
masz. Tak.
Ja wyjdę. Plecy. Idź plantować.
I w ogóle paka ma inny dźwięk.
Nie wiem gdzie.
Znaczy, paka... Ej, widziałeś Mako w ogóle, że paka ma jakby inny... inny wygląd trochę? Jakby te cyferki mają inny.
To jest inna, inną ściągę dali po prostu.
Aj kurde,
No, no daleko tam jeszcze.
Pokémon, ty, ty,
Dobrze, dobrze.
Masz.
<laughs> Nawijają sobie piosenkę jakąś.
Ty, ty.
Dobra, jakby on tam stał i rzucił tego palaka, to bym był pod wrażeniem, ale sprawdził, może tam stać.
Chryste Panie, czemu jesteś taka za mną?
Przeładuj.
Plecy uważajcie.
No już chyba plantują, mi się wydaje, nie?
No tak, oczywiście. Nie słyszysz?
Lewo, prawo.
Nie słyszę, ta mapa jakieś dziwne dźwięki ma.
Side sprawdź, bo może kampi gdzieś. Nie ma go od pleców na razie.
Co jest, no?
Na razie.
Teraz zobaczyłem to.
No. Brawo!
Kurde, no co jest?
Kamera gdzie była?
Nie grałem w C S A tydzień.
Jezus,
Patrz, patrz, co ja mam?
Bo ja chciałem.
Dobra, dobra, to patera, patera. Czekaj, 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 czekaj.
Boże, ja się boję.
Nie, nie, nie. Dlatego mówiłem czekaj.
A.
No nie, ja nie wiem, jak on nie dostał, stary.
Opa. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. O nie mogę, ty, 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 ty jakaś kolejka, kolejka.
Ej, no ja nie ogarniam, kiedy was jest tyle.
Ej, ple plecy! Ple znaczy on jest dalej na midzie. Perkały, ty masz bombę jak coś. Jakby jak będziesz kuzać z bombą, to nie za, to może nie wyjść trochę.
Serio?
On był od właśnie od prawej strony mleko on był. On nie był tam, gdzie patrzyłeś.
Nie, lagujący.
On będzie czekał na jakimś... Widziałeś.
Nogę widziałem. A, takie jest pikowanie właśnie.
No, no, no.
Rąbane, rąbane.
Ale do, do, właśnie do, dobre, że,
Mm.
Zdążę,
dobre,
Ej, ja nie wiem,
zdążę, zdążę.
że ten...
jak ja wcześniej ciebie nie, nie, nie trafiłem, kurwa, tam ktokolwiek był do, z tyłu.
Dobrze, że yy, ten, ten taki panel był taki kuźwa skośny, bo by mlekak nie widział twojej stopy.
No, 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 no.
Ej, chodźmy tutaj do prawej, tam, tam, razem. Na luzie, na, na cicho.
Weszli, weszli, weszli.
Dwóch.
Nice, brawo, brawo.
Nie wiem, co zrobiłam, ale mi się udało. <laughs>
Tędy można przejść? Nie można przejść tędy, dobra.
Łuki.
Ej, ale kierę wolałem. Ej, ale kierę wolałem.
Przychodzicie tędy, kurwa.
O, obiłam go. Zaczypiście. Komuś coś ten? Nie, okej.
Czekaj, czemu?
Ja, bo, bo ja ci dałem, ale...
Ja się wrócę.
Flashuję tam.
Dobra, nie, już wiem jak...
Czemu?
Wiadomo.
No bo tam idę. O, nie, dobra, cofam się.
Dostał po dwóch głowach, jest kuźwa chyba.
O kurna.
Hmm.
Chcesz flash, flasha?
Ej, s...
Masz go tam.
Proszę.
Ta.
Jebany flash. To i, no, kurwa! Ej, ta gra jest z***a.
Ej!
No kurwa.
Ale dobry flash. Flash w ogóle nie szedł w tamtą stronę, ale...
Lag jak skur...
Będą mnie...
Kogoś na pewno obiłam.
Jeden dead, ale nie wiem jak zabiłem, spamiłem.
Respa idzie. Z kim jestem? A, z tym, okej.
Co jest?
Co? Co? Skanuj, co?
Ej.
To do tego, do tej akcji.
Flesza masz.
No ale w koło jest wesoło.
<laughs> To musi wyglądać zajebiście, nie?
<laughs> Pięknie to wygląda.
Aj!
Ale jestem z... ale jestem...
Mogłeś tego flesza odbić od wszystkiego, stary.
Dobra.
Stary.
Ja myślałem, że on tam poleci, to za daleko obszedłem.
Dobra.
O, nie zdąży. A może zdążę?
Zdążę.
Zdąży.
Kur...
Ja nie mogę.
Dosłownie chwilkę
Idealnie muzyka
Aha.
przed, chwilkę przed muzyczką.
tak, nie? No ale jakbyś widział, jak ja kuźwa ciebie nie trafiłem.
O,
Mm, jak ja ciebie nie trafiłem.
Zaszedłeś tyłem. Zaszedłeś człowieku tyłem, znaczy nie tyłem, ale bokiem w sensie i tak się nie zabiłem, nie? Zaszedłeś człowieku tyłem, znaczy nie tyłem, ale bokiem w sensie i tak się nie zabiłem, nie?
Chryste Panie.
aha.
O, dzięki mleko.
Ale dostałem łeb.
Dobry to był, dobry to był akurat, akurat ten.
No na szyję.
Ta mapa jest... Wszystko blokuje tutaj.
Cześć Light.
Co ja robię?
Co?
Chociaż coś se plantuję.
Papa Light. <laughs>
Jest. Ale lagi.
No kurde, idzie to.
No wiem, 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 wiem.
Dobrze, super.
On tak, on tak jakby krzyczy, na czas, na czas!
Dokładnie tak zrobiłem.
Nie, z czegoś z M P pięć się nie da strzelać akurat.
Ba- Bałem się, że po prostu Seba... No ja wiem, to M P pięć jest tragiczne.
<laughs>
M P pięć jest...
Dlatego się bałem, że się podpalisz i kuźwa zaczniesz pikować na niego i miałem takie nie, nie, nie.
No chciałem.
Przejęcia na przykład dla mnie.
Nie wiem czemu jak powiedział Ancient, to mi się włączyła mapa Lotus kurna w Valorancie.
Czekaj, cofnij się, cofnij się, Lajcior, cofnij się.
Dobrze, na luzie, stary. No.
Kuźwa, mogłem, <laughs> mogłem, mogłem nie wychylać, żebyśmy...
<laughs> Myślałam, że ten, no daj mi spokój. Ej, no przestań! To jest oszukiwanie.
Ej, dobra, to jest oszukiwanie.
No właśnie, chciałam powiedzieć, to jest oszukiwaństwo. Tak, żebyś wiedział. No i dupa. To wszystko twoja wina.
<laughs> Moja?
Przez ciebie, tak. Bo mnie rozproszyłeś i przyszedłeś tu i, i, i tak.
Nie! Seba.
Nie, no M P dziewięć podniósł.
Spokojnie, spokojnie.
Dobrze, karma.
Co ja karma? Ja nic nie zrobiłem.
A nie jeden.
Ale waszego teamu. Dobrze.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Jestem
Dobra, to
Moi na broń.
aimowym gównem.
cofnij.
Dwóch, od respa. Jeszcze jeden.
Ja P D. Ja P D.
Stary!
Ej, ale ja celowałem, strzelałem w niego, naprawdę.
Widzę, że z, z ciebie
Naprawdę.
Naprawdę, tak było.
snajper gorszy niż ze mnie.
Spokojnie, tutaj...
Nie, nie, for content, for content, for content!
Kona idą.
Nie idziemy.
Pa, on już, chłop już za miejscówek, na miejscówek. Idź, idź tam, idź tutaj. Już na, na luzie, na...
Zdajecie sobie sprawę, że oni nam plecy robią?
Jakie, jakie plecy?
No i co? Jaki w tym problem?
No.
Żaden. Po prostu tylko mówię. No i się dogadali.
Nie wiem, no, no, przy domku jeden w sajcie na pewno.
O kurde, ale mi się zlało.
A W pas. Light this. Dwa razy został, dwa razy został.
Zabity.
W sajcie gdzieś.
Nie, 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 dwóch, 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 dwóch.
Czekaj, czekaj.
Kurde.
No, nie wiem, czy we dwóch nie są w sajcie czasami. Nie wierzę w to.
Dobrze powiedziałem, kosa. Dwa razy zostało dobrze. To dobrze widziałem.
O, bomba.
Ej, no nie idzie, Lajster, nie idzie, nie możemy przegrać tego.
Kurna, co ja robię?
No, już remis tylko możemy zrobić, dawaj.
Co ja mam ci powiedzieć, no? Jak oni używają...
No zabij coś.
W, po głowie. W, po głowie.
Co tam się stanęło?
Dobra.
Co
To się...
Chyba stary
tam się kurde od Janie Pawliło? Halo!
Od starego.
To się... I to się rozumie.
W, w dwójkę piknęliśmy.
Dwójkę kurde deadliście zostaliście mnie sam. Wiecie, że to jest, to jest grzech niewybaczalny?
Tak, tam chyba, tam.
Ta jest.
Po headzie jeszcze. A, to ten.
Daj mi spokój. No nieładnie to tak. Ja tu nie widzisz, że ja przeładowywuję. Nie możesz być dżentelmenem. Z Francuzem bijesz się na noże, ale ze mną nie. Dobra.
To jest wojna!
Dobra, zapamiętam to sobie.
Aaaa!
Dzisiaj obiad gotujesz sobie sam.
No.
Dzisiaj śpisz na kanapie.
Obiad już jest ugotowany.
Ma dwie do, ma dwie do wyboru.
Dwie kanapy albo chuj.
No kurde, nic nie widzę.
No.
Idź tam, nie, nie, idź tam, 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 nie.
Idę tędy.
No dobra, idź tam tędy.
Może tamtędy?
Nie. Czemu?
Czemu?
Co? Nice.
Aha.
Dobra.
Dobra, jak widziałeś ten palak, pierwsze.
<laughs> Ja, ja widziałem, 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 ja mam to nagrane.